Cześć, tu Kinga, witam Was serdecznie dzisiaj na kanale Ekokreatywna. Dzisiaj będzie kolejny haul lumpeksowy. Już ostatnio pokazywałam Wam zakupy z jednego lumpeksu, z tak zwanego rajdu po lumpeksach w Krakowie, <laughs> czyli jeszcze filmik, dwa filmiki temu to było. No i teraz będą zakupy, czyli haul lumpeksowy oraz stylizacje z rzeczami, które kupiłam tym razem w Ciuchach Kraków na Lilli Wenedy. I to jest też jeden z mniejszych sklepów ciuchy, bo naprawdę oni mają czasem ogromne hale. Jest to taka dosyć jakościowa krakowska sieć lumpeksów. I dzisiaj właśnie pokażę Wam stylizacje modne w trendach na ten nowy wiosenno-letni sezon dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Mam nadzieję, że Wam się spodob- mam nadzieję, że Wam się spodobają i oczywiście będą to też stylizacje z rzeczami z bardzo dobrymi składami. Minimum to jest wiskoza sto procent, lny, jedwabie, bawełna i rzeczy z fajnych marek, takich naprawdę jakościowych. Rzeczy oczywiście wszystkie są w stanie idealnym. I tym razem mam rzeczy w dosyć sporych rozmiarach. Właśnie dużo spódnic kupiłam, o które możecie pytać u mnie. Później często te rzeczy trafią na Vinted, a jeżeli nie, to możecie też pisać do mnie na maila modaekokreatywna małpa gmail kropka com. To, co nie będzie dla mnie albo nie jest już zarezerwowane dla jakichś moich znajomych, rodziny i tak dalej. W każdym razie możecie sobie ze mną korespondować, pytać o co chcecie. Zapraszam serdecznie. Słuchajcie, mam torebki i naprawdę sporo spódnic, dwie pary pięknych spodni, także zapraszam na ciąg dalszy i jeżeli lubicie tematy ekomody, super tkanin, dobrej jakości i stylu, to zapraszam Was na kolejne filmy. Zasubskrybujcie koniecznie kanał, jest to bardzo, bardzo ważne dla rozwoju tego kanału, no i oczywiście w ogóle dla całej idei ekologii w modzie. Lecimy, kochani, od razu. E, najpierw Wam pokażę torebki, bo naprawdę jak zwykle, jeżeli kupuję torebki, to są to bardzo jakościowe. Została jeszcze torebka z poprzedniego filmiku, taka malutka, brązowa, bardzo fajna, super jakościowa. E, jakby ktoś był zainteresowany, taka naprawdę mikro torebka. E, mam przepiękną torebkę skórzaną, oczywiście, bo już nie muszę mówić, że są to tylko jakościowe materiały tutaj na tym kanale. Jest to torebka bardzo dobrej też marki, marki Radley. Ja uwielbiam tą markę. Mam portfel z Radleya z takim pieskiem i mam też jedną torebkę marki Radley, taką w pastelowe paski z przywieszką w pieska. A tutaj jest przepiękne logo, zobaczcie.
No i jak widzicie, torebka jest świetnej jakości, z regulowanym paskiem, taka właśnie półsportowa torebeczka, ale w super stanie, słuchajcie. Bardzo miękka, przyjemna skórka, ma też tutaj tylnią kieszonkę taką i wszystko jest pięknie wykończone, bardzo ładnymi materiałami i tak dalej, i tak dalej. Troszkę ją wypchałam tam taką bluzką, żeby ym, ją odprostować. No poza tym taka, taka wiotka torebka niewypchana nie wygląda za dobrze zwykle. Będzie ona się pojawiać w stylizacjach, nawet z tą spódniczką, którą za chwilę zobaczycie właśnie. W każdym razie super rzecz. Ja bardzo lubię różowe, ale jakby co, to też można. Pamiętajcie, żeby jak cokolwiek macie pytania, to piszcie. Piękną drugą torebkę kupiłam właśnie tam w stylu boho. Ma świetny taki wisior z tymi modnymi frędzlami. Teraz bardzo modne te przywieszki frędzlowe, długie frędzle w różnych gadżetach, w kurtkach, we wszystkim. W każdym razie torebka jest ze skóry i to też jest skóra. I to, to nie są właśnie takie sztuczne te. Bardzo fajnie, bo tutaj ma takie nabijane mm, złote te, nie wiem jak to nazywa się, nieważne. <laughs> Jest w środku cała brązowa, słuchajcie, i to jest torebka marki Celia Virtuel. John Lewis Woman. To jakaś taka y, sieciówka John Lewis, to spotkałam się już z tym. W każdym razie na taki, tutaj jest zamykana normalnie, chociaż nie ma zamka wewnętrznego, tutaj ma magnes, w ten sposób się zapina. Jest takiej średniej wielkości, ale raczej jest takich właśnie mniejszych, wygodnych torebek przez ramię. Super styl według mnie. Mam w ogóle pasek z takimi, pokażę Wam, pasek z takimi kwadratowymi jakby ćwiekami, czy nie wiem, czy to się nazywa ćwieki, może ćwieki to się nazywa. E, też złotymi, więc super będzie pasował też w stylu do stylizacji z tą torebką. Bardzo, bardzo e, ładna i fajna torebka. Różową już mam, więc o różową jakby co to będę pewnie ją wystawiać potem. Można pytać. Jeszcze jedna rzecz, której Wam nie będę mierzyć, bo są to leginsy. Chcę je Wam teraz pokazać. Marki Rosemund. Rosemund to jest, Rosemunde się pisze. To jest taka marka, co robi te jedwabne koszulki bawełna z jedwabiem, takie ściągaczowe, których jestem wielką fanką, jak wiecie, jeśli mnie oglądacie, ale o tyle fajne leginsy, że są jakby aksamitne i są w dziewięćdziesięciu chyba ośmiu procentach z bawełny, z lekką domieszką elastanu, co jest superowe. Bardzo fajne, takie normalne leginsy, wiecie jak to leginsy. Takie, tego typu leginsy wyglądają dużo fajniej niż bawełniane na przykład do jakiejś bluzy. I to jest jedyny, jedyny jakby <laughs> przypadek. Bluza i takie swetry sportowe gdzieś na wycieczki, kiedy ja noszę leginsy, oprócz um, ćwiczeń, jakichś jogi czy innych tam ćwiczeń. Yy, Po prostu noszę takie leginsy do obszernych, oversize'owych, dłuższych bluz, które przykrywają pośladki. Yy, I wtedy wyglądają naprawdę stylowo, a taki piękny kolor mają, naprawdę przepiękny, nawet yy, podobny do koloru tej torebki.
Bardzo, bardzo ładny odcień tego takiego beżowego brązu, taki z lekkim różem jakby, więc bardzo fajny dla mnie kolor. Przypomnę Wam jeszcze, że została taka spódnica z ostatnich zakupów, rozmiar S. Piękna, bardzo modnym stylu, skóra vintage z takim zamkiem na całej długości do kolana. Jeżeli jesteście wzrostu około metr sześćdziesiąt pięć. Jak, no wiadomo, że tutaj zależnie od wzrostu długość będzie. Kochani, i teraz ym, zacznę od rzeczy, których jest mniej, czyli najmniej jest sukienek. Tym razem mam tylko jedną sukienkę, ale za to jest to perła. Naprawdę jest to perła. Słuchajcie, ta sukienka od marki Sea Salt Cornwall, ja już wiele razy Wam te sukienki pokazywałam, bo miałam kilka, one są bardzo fajnej jakości i ona jest w takie kotwiczki, w kolorze takiego jakby jeansu spranego, takiego jaśniejszego jeansu. To nie jest, że właśnie sprane, tylko to jest taki kolor, średni niebieski jeans. I na tym są kotwiczki, piękny, bardzo, bardzo dobry krój sukienki. A dowodem tego jest, że nawet ta sukienka, która jest na mnie, słuchajcie, no nie wiem, ale z pięć rozmiarów za duża, nawet wcale nie wyglądała tak źle, nawet bez paska, tak włożona luźno, bardzo fajna. W ogóle ma tu zapasowy guzik, bardzo jakościowa rzecz, naprawdę. sto procent bawełna, oczywiście rozmiar dwadzieścia, słuchajcie, czyli to jest X X L. Myślę, że najmniejszy, jaki może być, to X L, bo ona ma tutaj, słuchajcie, chyba z um, pięćdziesiąt, zaraz Wam powiem. Myślę, że minimum pięćdziesiąt osiem centymetrów albo więcej w pachach. Świetny, bardzo, bardzo, do, bardzo dobry krój dla sylwetki. Słuchajcie, zaraz Wam powiem wymiary. No oczywiście te sukienki kupiłam, żeby Wam pokazać, jakie super sukienki możecie kupić w lumpeksie z naturalnych tkanin, dobrej jakości, dużo lepsze niż w sieciówce. Takiej fajnej nie widziałam w sieciówce, zwłaszcza na plus size. Ym, słuchajcie, tu ma aż pięćdziesiąt cztery w pasie, natomiast pachy, czyli ym, można mieć ma, sto osiem w pasie, natomiast to nie ma żadnego znaczenia, bo pas akurat, jak widzicie tam na stylizacji, można sobie dociągnąć po prostu paskiem dodatkowym. Natomiast tutaj jakby pachy są bardziej ciekawe, no bo wiadomo, tutaj już nic nie zrobimy. Tu jest, słuchajcie, nawet do sześćdziesiąt dwa te pachy, więc spoko. Bardzo fajny rozmiar. Dół jest lekko rozkloszowany, więc tu w ogóle nie będzie problemu ze zmieszczeniem się w sukienkę. Piękna sukienka, oczywiście kto, kto pierwszy, ten lepszy. I słuchajcie, czasem do mnie piszą różne osoby w sprawie tam rezerwacji rzeczy. No i niestety, kto pierwszy zade- zadeklaruje, tak finalnie zadeklaruje, nie że tam zapyta, no to, no to ten po prostu kupuje, bo czasami było tak, że komuś było przykro, no ale niestety, no tu mam takie unikatowe, pojedyncze rzeczy, no i y, najłatwiej byłoby je od razu wsadzać na Vinted, ale wiecie co, czasami y, Czasami łatwiej jest coś załatwić między sobą. Ktoś woli bez prowizji, więc najpierw zostawiam takie okienko, żeby, żeby można było się najpierw zapytać o te rzeczy, ewentualnie y, później na Vinted. One również trafiają po jakimś czasie, tylko nie mam bardzo dużo czasu teraz wstawiać rzeczy na Vinted. Wiecie, te filmiki są dość pracochłonne, prócz tego wsadzanie zdjęć i opisów na Vinted też jest pracochłonne, więc to już jest tak, taki drugi mój etap, jeżeli, jeżeli te rzeczy zostaną jakieś tam kilka miesięcy, no to one są wstawiane. Słuchajcie, super sukienka, naprawdę jestem zakochana i mam dwie pary fajnych spodni, obydwa są w rozmiarze tak około trzydzieści osiem czterdzieści, za duże na mnie. Te spodnie ewentualnie mogłyby jeszcze być, bo one mają tutaj ściągane i mogą być takie luźne. Piękne, bawełniane spodnie, biało, białe z czarnym takim zapięciem, yy, ściągnięciem. W takich najmodniejszych trendach, takie widzicie, te balonowe. No to jest y, teraz szok od zeszłego roku, y, wszyscy szaleją na punkcie tych spodni i naprawdę sto procent bawełna, super spodnie. Y, nie widzę tutaj w ogóle... Ym, to jest na pewno na sto procent bawełna, bo takich spodni widziałam już dziesiątki i z tego materiału i to jest sto procent bawełna. Nie ma tutaj metki natomiast. Ale to jest co najmniej trzydzieści osiem czterdzieści. Na mnie jednak trochę są za luźne, bo ja szukam takich spodni, ale jednak wolałabym w swoim rozmiarze. No i widzicie je w stylizacji takiej czarno-białej, bo chciałam zrobić tak właśnie przez to, że jest to wiązanie, nawiązać do tego zestawu czarno-białego. No i jeszcze jedne spodnie, zanim przejdziemy do spódnic. Piękne spodnie z H and M-u, słuchajcie, i one są też w rozmiarze takim trzydzieści osiem czterdzieści, to są takie palazzo, bardzo szerokie nogawy. Z, i to jest liocel. Też wycięto metki ze składem, ale zostało tylko, że jest H and M, ale to jest na sto procent liocel i to taki jakościowy, sto procent liocel, to na pewno. Ma swój pasek i ma piękny beżowo-różowy odcień. Super spodnie. Gdyby były ciut mniejsze, to, to by były moje, bo ja bardzo lubię tego typu spodnie i ten odcień beżu jest piękny, po prostu jest piękny. Słuchajcie, i te spodnie mają takie zaszewki, są lejące, są takie, że można je nosić i wiosną, i w lecie. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają do takiej mojej bluzki od Medicine, która ma podobne, w podobnym odcieniu kwiatki tam. I ta bluzka, w sumie nie wiem też, czy nie będę jej odsprzedawać na Vinted, bo mam, <laughs> mam kurtkę z tym wzorem, z Botticelli, ale jakoś nie mogę się przekonać, żeby nosić i bluzę, i kurtkę, a tej bluzki tak średnio mam do czego nosić, ale jeszcze się zastanawiam nad nią. W każdym razie jest piękna i no i te bluzki w, <laughs> w Medicine nie są tanie, z wiskozy. Słuchajcie, następna rzecz to jest piękna spódnica w rozmiarze dużym. To jest Monsoon, rozmiar czterdzieści, niby czterdzieści cztery i on może być do dziewięćdziesięciu czterech centymetrów w obwodzie, tutaj w pasie. No tutaj wiadomo jest dużo szerzej, więc tutaj nie będzie problemu, natomiast pas jest taki właśnie, no taki na dwa iks el. I to jest, słuchajcie, len. Piękny len, piękny szałwiowy kolor. Ostatnio sprzedawałam ym, taką bluzkę, w ostatnim filmiku pokazywałam wam, wam taką bluzkę z Zary, z lnu, właśnie w takim szałwiowym, trochę jaśniejszym, ale szałwiowym kolorze. Idealna by była do tego y, jako zestaw. sto procent len. Bardzo piękny krój i słuchajcie, najmodniejsze teraz w ogóle są ym, te spódnice w kroju bananowym. Właśnie takie jak w latach siedemdziesiątych z takimi właśnie, czy takimi ukośnymi cięciami, czy takimi klinami wszywanymi dołem. Pokażę Wam za chwilę następną spódnicę i przy jej okazji pokażę Wam przebitki, które robiłam ostatnio w sieciówkach w Zarze, gdzie właśnie takie tego typu spódnice, kroje spódnic i sukienek, pełno ich jest. No i widziałam też takie w trendach, jeśli już obserwowaliście jakieś trendy na ten sezon, to pewnie widzieliście. W każdym razie super, bardzo fajny krój linii A, yy, idealny stan, słuchajcie. Także naprawdę fajna, duża spódnica. Bardzo elegancka. No i teraz jest spódnica z jedwabiu. Niestety podszewkę ma nie z jedwabiu, ale to jest rozmiar osiemnaście. Też ma około dziewięćdziesiąt centymetrów pas, ale jest to taki skos lekki. I właśnie zobaczcie, ona ma takie kliny. Najmodniejszy krój, cały wierzch jest z jedwabiu i to jest naj, najmodniejszy i print, i krój spódnicy. Można to nosić i na sportowo. Słuchajcie, wydaje się Wam, że taka spódnica jest typowo biurowa? Nie. Ja ją na przykład włożyłam tutaj raz do bluzy z krówką. Bluza z krówką do zebry super wygląda, do białej, gładkiej bluzy, do czarnej bluzy, do, do zwykłej koszuli takiej bardziej sportowej, do podkoszulka fajnego. Ym, mega będzie wyglądać, do kurtki sportowej, nawet wcale właśnie nie trzeba iść za tym kluczem, że to będzie elegancka stylizacja. Do wszystkiego to możecie wystylizować. I słuchajcie, to jest marka Windsmoor, to jest marka, jak już kiedyś mówiłam, która była w mojej rodzinie przez jakiś czas, tej odłamie rodziny, który w Anglii po wojnie zamieszkał, więc ym, super. Super piękna spódnica. To jest też rozmiar taki iks el. Kolejna spódnica, szok. Kolejna spódnica bardzo fajna i też w takim rozmiarze, jednym z tych. Już Wam powiem, jaki to, y, jaki to jest, y, jaka to marka, bo nie mogę coś znaleźć. Marks and Spencer, rozmiar szesnaście, dziewięćdziesiąt jeden centymetrów ma, słuchajcie, długości, ale też ma y, tutaj około dziewięćdziesiąt centymetrów w pasie. Też jest, jest to taki podobny rozmiar. Y, mega fajna spódnica i ona też jest ze skosu, jeansowa. Zobaczcie, ona się fajnie ciągnie w tą stronę. Piękna, niesamowity dół, już Wam pokazuję. To jest taki przepiękny kolor jeansu.
Super detale, tu ma taki aksamit nawet. No przesuper spódnica. Też Wam stylizuję akurat tutaj do czerni, bo miałam teraz taką fazę, żeby z czarnym wszystko stylizować. E, mega fajnie i do tego jeszcze taki pasek e, tam mam na sobie, który kupiłam, vintage. Ten pasek jest na mnie dobry, zaraz Wam pokażę go. Także naprawdę się bardzo udały spódnice, słuchajcie. Jeszcze kolejna spódnica, właśnie jest, dzisiaj jest festiwal spódnic. Kolejna spódnica jest um, Wrap free, free size. Rzeczywiście to jest rozmiar do, do, jakby dowolny. sto procent wiskoza, prać ręcznie, bo te, jak już ostatnio mówiłam, te tego typu tkaniny puszczają farbę. Można prać pracę, ale samemu albo z tym z podobnym kolorem. Przepiękna spódnica z weluru wiskozowego, z takim dołem koronkowym i jeszcze bardzo pięknie ten dół wygląda, słuchajcie. Na mnie jest, wydaje mi się, że przez to, że ja jestem eską, to już tutaj się trochę za dużo zmarszczyło, tak, ale nawet to mi tak bardzo nie przeszkadza. Natomiast jak ktoś będzie M, L, X L, no to mega przepiękna spódnica. Zobaczcie, jaki piękny kolor ma. Bardzo miła w dotyku, można to nosić w zimie do kowbojek. W lecie tak samo, no bo to jest wiskoza, to jest przewiewne, super piękna rzecz. Od razu przy okazji pokazuję Wam jeszcze później tego samego dnia w Kameleonie, w Wieliczce dorwałam taką sukienkę, też z takiego weluru, właśnie też vintage, marki Wow. I ona jest yy, taka długa. Ja ją kupiłam bardziej z myślą o Wiktorze, bo on takie rzeczy czasem nosi jako takie kostiumy sceniczne. Wiecie, jest jakiś normalne, jakieś tam powiedzmy prawie że normalne, artystyczne ubranie i takie coś się nosi jako płaszcz. Wtedy może bez tego wiązania, ale yy, wystarczy włożyć jakieś poduchy i jest to większy rozmiar, więc no przepiękna też właśnie wiskozowa, taka welurowa, długa sukienka. W ogóle to jest fajne włożyć to jaką drugą warstwę. Jako sama sukienka też by było spoko, ale jako druga warstwa mega. Myślę, że to też jest rozmiar co najmniej L. L, X L nawet i dość szerokie rękawy. Piękna, piękna rzecz. Tu Wam jeszcze pokazuję ten pasek vintage. Um, tak wygląda. Jest czarny, skórzany i on jest taki typowy na lata osiemdziesiąte, yy, asymetryczny trochę tutaj, ta klamra jest asymetryczna i takie paski bardzo fajnie w tym sezonie się będą sprawdzać. Yy, można właśnie super, super stylu wyrobić za ich pomocą. Także ten pasek jest fajną, też fajną zdobyczą. Jeszcze dwie rzeczy. Yy, jedno to jest kolejny raz pod rząd znalazłam spódnicę yy, na wiskozie jedwab. Biała. Zastanawiam się, czy sobie zostawiać, bo ja lubię takie rzeczy, lubię takie powiewne spódnice i ostatnio też lubię biel, zwłaszcza na dole tutaj. No zobaczymy, dajcie znać, jak się Wam podobam, czy sobie zostawiać, czy nie. W każdym razie jest taka spódnica lekko asymetryczna z przodu, wierzch cały z jedwabiu, spód i pas jest z wiskozy, tu można dać normalnie pasek sobie. Ja, ja bym tu dawała normalny taki sztywniejszy pasek, a nie, nie szarfę.
bo wtedy ładniej się ten pas tutaj formuje, powiedzmy. No i ostatnia rzecz to spódnica, którą mam na sobie. Podam Wam markę na ekranie. I to jest mała spódnica, rozmiar S. Świetny wzór, sto procent bawełna, bardzo fajna jakość. Taka właśnie w stylu indyjskim, w stylu boho spódnica i też ją stylizuję i do takiej bluzki obcisłej bardziej, i do tej, co mam na sobie, takiej trochę sportowej, ale nawiązującej kolorem tych paseczków. Ona właśnie jest taka kremowa z, z różowym paseczkiem, tu jest bardziej różowe z dodatkiem kremu. No i mam na sobie pasek od Escady, taki vintage, y, różowy, też wygląda bardzo fajnie moim zdaniem ten pasek do tego, zwłaszcza jak czasem się podniesie wyżej rękę, to widać tutaj, że y, jest fajny, fajny akcent taki tego paska, urozmaicenie. No i, i słuchajcie, jak się okazuje, to już wszystkie rzeczy na dziś. Także jestem ciekawa, jak się podobały Wam dzisiejsze zakupy, ale naprawdę też jestem pod wrażeniem, że można znaleźć takie fajne rzeczy. Byłam ostatnio też w sieciówkach, gdzie ponagrywałam rzeczy do trendów, do filmików, które niedługo się ukażą i powiem Wam, że naprawdę dużo fajniejsze rzeczy znajduję w lumpeksie niż w sieciówach. Jedynym takim wyjątkiem jest Medicine, gdzie naprawdę te rzeczy się wyróżniają. Są te rzeczy ze sztuką, które mnie zawsze trochę zachwycają, a tak to takie te rzeczy są, niektóre mi się podobają, ale dużo jest takich przeciętnych rzeczy, dużo jest tego, co wszyscy mają na sobie i to jest takie trochę, e, wydaje mi się, lepsze w lumpeksach właśnie, w, w kupowaniu takim eko, z drugiej ręki vintage, że nie tylko, że można znaleźć lepszą jakość, ale taniej i bardziej oryginalne, czasem ze sklepów, których nie ma u nas, których nie, nie uświadczysz na polskim rynku. Także yy, zachęcam. Chodźcie do lumpeksów, szukajcie, chwalcie się, co macie z lumpeksu. No a tymczasem e, zobaczymy się w kolejnych filmach. Na pewno będzie jakiś właśnie taki filmik niedługo, e, nie, filmik niespodzianka z jednego sklepu. I będą filmiki kolejne, haule lumpeksowe, bo już mam kolejne zakupy. I to będzie zawsze w niedzielę i w czwartki, chyba że coś wypada, to wtedy daję znać, że filmik będzie przełożony lub się odbędzie w innym terminie lub nie będzie go wcale. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, kochani. Do zobaczenia już niedługo, za kilka dni. Cześć!